Yeah. Yeah! Witam Was bardzo serdecznie. Spóźniony, bo środowy odcinek miał być we wtorek. Dlaczego jest dopiero w środę? Odpowiedź jest prosta. Brak prądu. Planowałem sklejać sobie ten film w niedzielę. No i sklejam go w niedzielę. Nagle jeb! Raz nie mam prądu, komputer mi wyłączyło. Drugi, trzeci. Za czwartym razem jak mi już wyłączyło komputer, to już go nie włączyło. I prąd miałem dopiero w poniedziałek. A w poniedziałek jest praca. Dziś jest wtorek. Dopiero we wtorek nagrywam dla Was gadanie do tego filmu. Ale przejdźmy do rzeczy, bo mam dla Was mnóstwo ćwiczeń. 90% tego odcinka to będą ćwiczenia i moje gadanie. Progresja treningowa na rok 2016, która zaczyna się już wcześniej. Trening góra-dół pomiędzy tymi treningami głównymi. Góry-dół oczywiście tureckie wstawanie, bo je muszę progresować. Cały trening ma być typowo siłowy, ma być coraz silniejszy, coraz sprawniejszy i coraz bardziej wytrzymały, ponieważ w takich ćwiczeniach jak rwanie potrzebna jest mi wytrzymałość. I już Wam mogę zapowiedzieć na 100%, że ten progres ma trwać do końca czerwca, czyli do 1 lipca. Ma się skończyć, można powiedzieć ten taki jakby cykl treningowy, siłowy. Będzie tam krótka przerwa, około marca. I na 100% mówię Wam, że nie będę w stanie zrobić 100 snaczy 24. To jest kurwa niemożliwe. Nie w tym roku, w następnym, za 2 lata, nie wiem kurwa. Na pewno nie w tym roku. Wziąłem tą 24, która mi przyszła niedawno. Obecnie ćwiczę na 20. O ile 20 pewnie bym z 60 rwań zrobił. Może kurwa nawet 80 bym dojebał. Ale 24 jest tak kurwa ciężka, tak niewygodna dla tych palców w prawej ręce, że gdy opada mi w dół i mam zrobić kolejne rwanie, to po prostu tak mnie palce pieką i nie mam chwytu. Tragedia. Wiem, że nie jestem w stanie, jeżeli do czerwca, lipca uda mi się zrobić 30 rwań albo 40 rwań łącznie po kolei, to będzie sukces. Mega. Bo teraz jestem w stanie zrobić z 10. I to, no dobra, 15, ale 10 zrobię lewą ręką, a 5 zrobię prawą, bo prawa już nie wytrzymuje, żeby trzymać tego ketla. Wiecie, jaka to jest siła, kiedy ten kettle 24-kilogramowy opada, jest między waszymi nogami, ciągnie wasze paluchy, a wy musicie go znowu wyrwać do góry. 100 razy. Także nie dam rady tego zrobić. Kiedyś dam, prędzej czy później. Jeśli chodzi o wyciskania, spoko. Myślę, że 5 razy wycisnąć 24 nie ma problemu. Obecnie tak 3-4 razy ją wycisnę. Pamiętajcie, że musi być to odpowiednio technicznie zrobione, a nie jakbym srał cegły. Co tam jeszcze mam zrobić? Tureckie wstawanie 32 już teraz jestem w stanie zrobić, ale progres ma być do 40 kg. Goblet squat, to też zobaczycie. No i ćwiczenia trójbojowe. Martwych ciągów nie ma, są za to martwe ciągi jednorącz z ketlem, które są progresją do rwań z ketlem. Ale jeśli chodzi jeszcze o te goblet składy, to też jest ćwiczenie. A jakie goblet składy? Co ja pierdolę? O ćwiczenia trójbojowe. Wyciskanie na ławce płaskiej i przysiady ze sztangą z tyłu.
To jest tak naprawdę dla mnie. Ja nie muszę tego umieć, nie muszę tego potrafić dla tego kursu, ale chcę być w tym silniejszy, bo jestem bardzo, bardzo, bardzo słaby w wyciskaniu na ławce płaskiej. No i zacząłem sobie od 56 kg 5 razy 5. Z czasem pewnie dojdę do 70, może 80, zobaczymy kiedy, jak mi to wszystko pójdzie. Pewnie jak wejdzie kreatyna, no to będę miał więcej siły, żeby robić tą progresję. Przysiad jest ok. Powiem Wam, że zacząłem od tych ciężarów, które zaraz zobaczycie, czyli tam prawie 70 kg w pauzach. To myślę, że będzie naprawdę spoko. Będzie naprawdę ok ciężar w wakacje. Ale może mnie czekać dosyć niedługo, w najbliższym miesiącu, dwóch, kilka rzeczy, które będą związane z moim zdrowiem i przez to będę miał pewien zastój w progresie. Możliwe, że przez tydzień znowu nie będę trenował. Zobaczymy, jak to będzie. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ale to zachowam dla siebie, co będę w tym czasie robił. Po prostu może ten progres być gorszy do lutego, bo chciałbym się co miesiąc albo co 2 miesiące chwalić jakimiś tam zmianami w treningu, a raczej tym, na jakich ciężarach obecnie trenuję. Więc może być tak, że w lutym będę trenował na tych samych ciężarach, co na przykład, no może nie teraz, ale na przykład nie wejdę na 70 kg, tylko na 60 parę. I będą się ludzie śmiać, ale ty co to jesteś? No ciągle na takich małych ciężarach. No bo będzie taki motyw, że mogę przez tydzień nie trenować, ale zobaczymy, jak to będzie. No, to wszystko, co chciałem powiedzieć na wstępie. Także ćwiczenia mam już dla Was. Oglądajcie, słuchajcie, komentujcie i do następnego filmu.
No, myślę, że wszystko już Wam powiedziałem odnośnie tego, jaki jest plan, co mogę zrobić, a czego zrobić nie mogę w nadchodzącym 2016 roku. A tak naprawdę już teraz, w grudniu roku 2000, w roku 2015 zaczynam ten plan wstępny. Zobaczycie ciężary, na jakich zaczynam progresję. To są ciężary startowe. Od nich zaczynam praktycznie od zera po roztrenowaniu. Zrobiłem roztrenowanie, nie ćwiczyłem przez 5 dni, no i po nich zaczynam całkiem nowy plan. Znaczy nowe ćwiczenia, kilka nowych ćwiczeń, większość ćwiczeń to podstawy. Zaczynamy od treningu dołu, zaczynamy od przysiadów. Taka kwestia buttwinków. No faktycznie, buttwink się u mnie pojawia z tego względu, że uważam kilka rzeczy. Po pierwsze, buttwink zawsze się będzie pojawiał, kiedy wasza pozycja do przysiadu nie jest zbyt szeroka. Im szerzej stawiacie nogi i im szerzej lecicie kolanami na boki, tym buttwink jest mniejszy. Jeżeli te kolana są bliżej siebie, nie są aż tak szeroko, ten buttwink będzie większy, ale moim zdaniem on nie ma żadnego, dosłownie żadnego wpływu na kontuzję pleców.
Dlaczego nie ma na to wpływu? Bo na to wpływ moim zdaniem ma nietrzymanie odpowiednio powietrza, nie zaciskanie tego brzucha, mięśni brzucha, nietrzymanie prostych pleców. A batwing to już jest, można powiedzieć, kość ogonowa, dolna część pleców, która wcale nie bierze udziału w kontuzji. Takie jest moje zdanie i takie moje zdanie pozostanie, bo nigdy robiąc nie wiem ile już, tysiące przysiadów, nie poczułem nigdy żadnego bólu w plecach i nigdy nie miałem problemów z plecami podczas przysiadów. Nie pokazuję wam wszystkich ciężarów, pokazuję wam tylko jakieś tam serie rozgrzewkowe. Ja się bardzo, bardzo, bardzo długo rozgrzewam przed ciężarami. Zresztą do tej pory ćwiczę na ciężarach dla kobiet, bo mam tą blokadę psychiczną, ale Barbell Brothers, taki polski kanał o trójboistach, troszeczkę mnie zmotywował do tego, żeby ruszyć dupę i zacząć wracać do tych ciężarów, którymi robiłem przysiady, w końcu przekroczyć 100 kg na regularne przysiady, ale to za jakiś czas. No tu widzicie pauzy. Pauzy są priorytetem, jeśli chodzi o trening, o robienie przysiadów ze sztangą. <clears throat> Tutaj zresztą nie będę wam dzisiaj mówił w tym odcinku, jakie zakładam sobie ciężary, że będę podnosił w czerwcu, no bo ten progres, można powiedzieć, ma się skończyć w czerwcu 2016 roku. Koniec czerwca, 1 lipca. To ma być koniec. Tutaj jest tylko 68 kg, robię sobie tym 3 pauzy po 2-3 sekundy. Ostatnia seria to jest coś takiego jak box squat. Robię to po to, by przyzwyczaić moje kolana i mięśnie nóg do tego, że kiedyś będą większe ciężary. Tutaj jako, że zaczynam progresję, zaczynam sobie od ciężaru tylko 94 kg. No oczywiście chciałbym dojść do jakichś 130, może 140, ale pewnie do tego nie dojdę, bo coś się stanie. A zwykle staje się to, że jakoś tracę tą pewność siebie, coś zaczyna mi w kolanie chrupieć, albo no po prostu myślę, że zaraz mi się coś stanie w nodze, jak robię to ćwiczenie. To jest dziwne. Teraz goblet squat, czyli chyba najważniejsza dla mnie rzecz tutaj pod kątem w przyszłości, oczywiście mówię o przyszłości zdawania kursu na tego instruktora Strongfist, z tego względu, że goblet squady są tam na zaliczenie. Trzeba wykonać je właśnie w ten sposób, z pauzą na dole, z odpowiednim oddychaniem, z syczeniem. Tu jest tylko 18 kg, kettle 16 kg, doczepiony łańcuchem talerz 1-kilogramowy, no bo łańcuch waży 1 kg, ten co mam tutaj, więc 2 kg dodatkowe. I progresja będzie co tydzień, co dwa treningi na podwyższanie powtórzeń, trzeci trening podwyższanie ciężaru, czyli zaczynamy od 18 kg, mam dojść do 48 kg w dwóch seriach po 6 powtórzeń z pauzami. Martwy ciąg jednorącz, 20 kg, do tego doczepiony znowu 2 kg, czyli 22 kg. Od tego sobie zaczynam progresję. Martwy ciąg jednorącz będzie progresją do snatcha. Mam dojść do około 50 kg jedną ręką w dwóch seriach po 10 powtórzeń.
Tu robię oczywiście mniej, robię prawą ręką, lewą ręką. Miałem nie robić martwych ciągów i dalej nie będę ich robił sztangą, ale będę je robił jedną ręką, szerszym uchwytem, by zwiększyć siłę zarówno mojego uchwytu, jak i przyzwyczaić się do tego, że jednak te snacze będą strasznie trudne dla mnie. A martwy ciąg z dużo większym ciężarem niż w snatchu pomoże mi w progresji. Swingi to standard, tylko 20. Z czasem oczywiście swingi będę musiał zacząć robić jednorącz. Tu robię oburącz, a myślę w przyszłym miesiącu, czyli w styczniu, zacznę już robić swingi jedną ręką na zmianę. Raz jedną, raz drugą, będzie to nawet 24 i może 32, zobaczymy. Tutaj już widzicie snacze, robię tylko dwie serie. Aktualnie sobie robię po 6 czy 7 powtórzeń, już nie pamiętam, ile tutaj zrobiłem. Na razie 16. Mam zamiar dojść do dwóch serii po 15 powtórzeń, czyli 15 prawą ręką, 15 lewą i później znowu druga seria, czyli 60 powtórzeń łącznie na sam koniec. Na początku 16, później od 20, no i na końcu 24, tak by na każdym treningu robić około 60 snaczy łącznie, czyli tygodniowo wyjdzie około 120 snaczy. Jest to cholernie trudne ćwiczenie techniczne, które może człowieka wymęczyć, jak sam skurczybyk, ale myślę, że dam radę, jak nie w tym roku, to znaczy jak nie w 2016, to w 2017. Trening góry. Na początku to nawet nie są pompki, bo znaczy są to pompki, tylko takie wprawki. Robię sobie 6 powtórzeń, raz szybko, raz wolno, tak żeby sprawdzić, jak funkcjonują moje stawy, jak się czuję w wyciskaniu tego dnia. No i później robię duży błąd, czyli zaczynam sobie znowu, że tak powiem, wyciskam 40 kg, żeby sprawdzić, w które miejsce mam kłaść sztangę już z normalnym ciężarem. Kiedyś tego nie robiłem. Kiedyś moim ciężarem, od którego zaczynałem jakiekolwiek wyciskania, było 50 kg, później przechodziłem do 60, 70, a teraz zacząłem od 40. I to nie jest jakaś seria, że sobie liczę powtórzenia, tylko sprawdzam, gdzie mam sztangę umiejscawiać, jak już zacznę od 50, tak naprawdę tą prawidłową rozgrzewkę. Ale zdaję sobie sprawę, że to sprawia, że jestem słabszy po prostu. Więc za jakiś czas muszę dać sobie spokój z tą 40 i robić w końcu od 50 wzwyż, żeby 50 kg w wyciskaniu na ławce płaskiej było ciężarem startowym dla mnie lekkim. Tak jak było kiedyś, że byłem w stanie wycisnąć te 50 kg nawet tam 20 razy po kolei. Teraz bym 20 razy chyba bym nie wycisnął. Bym wycisnął z 16, 18, maksymalnie bym się zesrał. Bo teraz robię jakieś 8 powtórzeń sobie rozgrzewkowych, czasem będę robił 10, czasem później 12 powtórzeń na rozgrzewkę.
No i metoda 5 na 5 w wyciskaniu na ławce płaskiej. Zaczynam progresję od 56 kg, z czasem będzie 60, 70. No nie powiem wam, do jakiego ciężaru będę chciał dojść w czerwcu. W 5 na 5 zobaczymy, jak to będzie od stycznia. Mam zamiar w końcu suplementować kreatynę pierwszy raz od roku, bo ponad rok jej nie suplementowałem, no bo na boreliozę niby nie można, ale w związku z tym, że czuję się naprawdę bardzo dobrze i myślę, że ta dieta, powiedzmy, z dużą ilością tłuszczu pomoże mi odzyskać moje zdrowie i być zdrowszym, silniejszym, większym pewnie nie, ale zdrowszym i silniejszym. Dzięki temu będę mógł sobie kreatynę zastosować. <clears throat> Na końcu 5 na 5, szósta seria, taka można powiedzieć główna, to jest minus 5 kg ciężaru z 5 na 5 i robię 2-3 sekundowe pauzy tym ciężarem. Czyli miałem 56 kg, to tutaj jest 51 kg. Jak będę miał, dajmy na to 70 kg, to 65 będę robił pauzy. A może zwiększę ten ciężar, bo to też będzie dziwne, bo jak kiedyś będę miał na przykład 80, to 75 na pauzy, no nie wiem, zobaczymy. Bardzo ważne dla mnie ćwiczenie, wyciskanie żołnierskie. Na początku oczywiście rozgrzewka szesnastką. Ona jest już dla mnie bardzo lekka, ale tak czy siak wolę rozgrzewać się szesnastką z tego względu, by w pełni mieć kontrolę nad tym, jak rusza się mój bark, jak chodzi mój łokieć, jak prowadzić tego ketla przy wyciskaniu. Technika jest w tym ćwiczeniu bardzo ważna. Po szesnastce przechodzę do dwudziestki, co jest ważne w metodzie drabinowej. Pierwsza seria jedno powtórzenie, później 2, 3, 4. Robię tych drabin 3 aktualnie, z czasem zmienię powtórzenia na 2, 3, 4, 5, a gdy dojdę już do 3 drabin 2, 3, 4, 5, zmienię ketla na 22. Co prawda nie mam 22, nie ma takiego ketla. Dorzucę do niego jedynkę i łańcuch. Dopiero gdy osiągnę jakieś tam 8 powtórzeń w wyciskaniu żołnierskim, czy tam 7 22, dopiero przejdę do 24, która jest kurwa strasznie ciężka, ale spoko, dam radę. Podciąganie na drążku, 7 serii po 4 powtórzenia. No bardzo mało, czego tylko 4 powtórzenia. No boję się o te palce, ale progresja ostatecznie ma wyjść na 5 na 5, 5 serii, 5 powtórzeń. O, tu widzicie, jak wyciskam 24 ketla. Cholernie ciężka rzecz. Zaraz wycisnę go lewą ręką nad głowę, a później już 20 wam pokażę, o wiele lżej. Ale wracając do podciągania na drążku, będę się podciągał, chciałbym się podciągać ostatecznie metodą 5 na 5 z doczepionym ciężarem. Czy to będzie 5 czy 10 kg w tym 5 na 5 nie ma znaczenia. Ma być podciąganie z ciężarem dodatkowym. Naprawdę 24 jest mega ciężka, zwłaszcza że ja ważę tylko 65 kg, czy 64 nawet. 20 już jestem mega przyzwyczajony do 20, jestem w stanie ją wycisnąć 10 razy, może nie, ale 9 razy na rękę już ją wycisnę. To 24 no będę miał problemy, żeby nawet wycisnąć 5 razy. Tak 4 to jest optymalna ilość powtórzeń, ale wiadomo, no z czasem będę o wiele silniejszy. Problem z 24 polega tylko na tym, że nie jestem przyzwyczajony do tej kuli.
Ona leży na moim ręku dosyć nienaturalnie i przez to ciężko mi się ją wyciska. 20 jest już dla mnie na tyle komfortowa, że jestem w stanie ją wyciskać na dużo więcej powtórzeń dobrze technicznie. Wiele osób mnie pyta w filmach, czy jestem wędkarzem. Tak, czasami wędkuję. Zresztą filmy są na życie na sportowe, a te wędki, które tam widzicie, są także mojego ojca, który zostawiał mnie swoje wędki. Dalej podciąganie na drążku ciemne jak w dupie z tego względu, że widzicie, światło z okna bije. No, niestety tak to wygląda. Znowu tylko 4 powtórzenia. Przechodzimy do negatywnych opuszczeń w staniu na rękach. Staję sobie na rękach. Coraz, coraz rzadziej dotykam ściany. Czasami staram się opuszczać bez dotykania ściany. Robię kilka takich powtórzeń, żeby utrzymać ten bodziec, bo później pomaga mi to w samych pompkach na rękach, które czasem sobie zrobię. Bardzo ważne dla mnie ćwiczenie, unoszenie hantli w opadzie tułowia. Zdziwicie się pewnie, dlaczego mam takie typowe, można powiedzieć, kulturystyczne ćwiczenie w moim treningu. To jest ostatnie ćwiczenie w treningu góry, więcej już ich nie robię. Są tylko 4 ćwiczenia, jak widzicie. Robię je po to, ponieważ większość treningu góry to są same wyciskania. Jest jeszcze podciąganie na drążku, ale jest to ruch, można powiedzieć, pionowy, a trzeba mi ruchu ciągnącego na tył barków i tylną część moich pleców, górę moich pleców, żeby trzymać proporcje ciała i siły. To jest bardzo ważne, żeby nie zaniedbywać swojego ciała także w ruchach ciągnących w tej perspektywie. Wiosłowań robił nie będę, będę robił właśnie te unoszenie hantli. Czasem może będę robić takie jakby wiosłowanie do twarzy sztangą, ale będę leżał na ławce skośnie. Zobaczymy, może coś takiego będę robił. Teraz widzicie tureckie wstawania. Tureckie wstawania widzicie dlatego, bo robię je co drugi dzień. Praktycznie trenuję codziennie, każdego dnia. Nie ma dla mnie dnia bez treningu. Albo trenuję górę-dół co drugi dzień, albo co drugi dzień, później w przerwach między górą i dołem robię tureckie wstawania. Aktualnie ciężar 24 kg. Teraz widzicie ketla 24 kg, który jest dla mnie w sumie lekki w tym ćwiczeniu. Bez najmniejszego problemu robię tureckie wstawanie. Zresztą zobaczycie teraz. Progresuję w hantlu tak naprawdę. Za chwilkę po tym tureckim wstawaniu zobaczycie, jak wykonuję to ćwiczenie hantlem, ponieważ hantlem mogę dokładać to obciążenie troszeczkę lepiej. Dokładam co 3 treningi 1 kg. Chciałbym zrobić tureckie wstawanie z hantlem 40-kilogramowym w wakacje. I to nagrać, pokazać wam. Może mi się uda. Obecnie jestem w stanie zrobić tak z 32-kilogramowym. Dobrze technicznie, to jest bardzo ważne, żeby się nie trząść, żeby nie robić tego beznadziejnie technicznie, byle jak. Tylko z dobrym oddychaniem i każdy ruch akcentowany, tak? Tutaj widzicie 24-kilogramowego hantla. Troszkę inaczej się robi, inaczej jednak trzeba trzymać ten bark, bardziej prosto rękę nad głową przez cały ruch od początku do końca. No i w hantlu będę sobie progresował ten ruch, aż dojdę do właśnie tych 40 kg. Mam nadzieję, że mi się uda, bo obecnie no to tam 30 parę kilogramów da radę dobrze technicznie zrobić. No i to wszystko oczywiście będzie nagrane.
Ja Wam dziękuję za ten odcinek treningowy. W następnym filmie nie wiem, co będzie, zobaczymy, okaże się. Także trzymajcie się, do następnego filmu i cześć.